Filip, a dzisiaj robimy triki.
Jestem ja oczywiście.
Y, Jest ze mną Kuba i ten, i Igor.
Ja na każdym filmiku prawie się pojawiam. Siemaneczko.
Dzisiaj będę pokazywał parę trików. Nie wiem, jak ta gra się nazywa.
Jezus Maria!
<laughs> No, jak to <laughs> jak się nazywa?
Przecież ci mówiłem tytuł.
Bum, triczek, pik. Subskrybujcie i piszcie pod y, tym, pod y, sub, <laughs> mm, subskrybujcie, dajcie, dawajcie łapki w górę i ten, wow, <laughs> i, i piszcie komentarze y, pod filmami.
O mój Boże, ale się zmęczyłem. osiemnaście na godzinę tańczyłem.
Jak, be, jak pod tym filmem będzie trzydzieści łapek w górę i dwadzieścia komentarzy, no to mm, nagrywam odcinek z FNAFa. Jeszcze chyba z dwójki. Z dwójki nagramy, co nie?
No, z dwójki najlepsze.
O,
Jedynka już taka średnia. Filip, z trójki nagraj, to, to zrób te zakończenie smutne.
o no, z trójki nagramy.
Gdzie naprawdę to zakończenie dla mnie było bardzo smutne. W sumie dla Igora też, bo on ze mną oglądał to zakończenie.
Ja też oglądałem.
Ale dlaczego to takie
Ło, wjechałem na tą rampę wielką.
fikołka tylko zrobiłeś? Igor, to jest Filip, zobacz.
O, Kuba z Igorem robią na łóżku flipy.
To musisz wyskoczyć.
O kurde. Łocie piernicze. Bum.
Powiem wam jedno, jest zajebiście.
<laughs>
Igor! Weź tak nie mów może, bo to...
Wow.
O! Ale brzuchol zabolał.
O, pyk, parę tam triczków porobimy.
To wiem, że już nie można tak robić. Że tak kucasz.
Takich prostackich. Wow. Za bardzo szaleję chyba. <laughs> What? Ja. Ło, przeskoczyłem.
Ty z- bez bluzki lepiej.
<laughs> Ty.
Ej, co nie?
<laughs> W ogóle to mamy, kurde, nie wiem. Ja nagrywam o trzeciej w nocy, a wy pewnie macie dzień.
Masz za swoje.
Wow, wow, wow.
No to...
No, to widzimy się w następnym odcineczku.